Dobra, więc witajcie, witajcie. Mm, jako że robiłem ostatnio chyba same takie jakieś azjatyckie kremowe makarony, dzisiaj polecimy też do Azji, ale polecimy troszeczkę bliżej, bo do Indii. I mm, tą taką krótki, krótką serię z, Hindu, z indyjskiego jedzenia rozpoczniemy chlebkami roti, czyli taką podstawą ich yy, chyba takich dodatkiem do posiłków w ogóle, którą jedzą na co dzień. I w sumie bardzo prosto się to robi. Może takie podpłomyki indyjskie, czy bardziej, nie wiem skąd to przywędrowało, pewnie oni byli pierwsi, ale tak tłumacząc na polski, to my mamy coś takiego jak podpłomyki i to jest bardzo podobne. Składa się to tylko z mąki, e, soli i wody gorącej. I w sumie tak, e, tak jak mówię, oni używają takiej specjalnej mąki pełnoziarnistej, która jest bardzo drobna i jest troszeczkę inna niż nasza mąka pełnoziarnista, więc ja zrobię mieszankę i robimy tak: sto gramów mąki pełnoziarnistej i około siedemdziesiąt pięć gramów mąki pszennej. Możecie zrobić to, spróbować zrobić to z, z, z mąki samej, mąki pszennej, zwykłej białej, albo spróbować to zrobić z mąki pełnoziarnistej samej, ale takie coś pozwala nam na balans pomiędzy właśnie tym takim twardym charakterem i smakiem tej pełnoziarnistej mąki, a tą taką ciągliwością w ogóle i tak dalej zwykłej pszennej mąki. No i dodajemy jeszcze łyżeczkę soli i ostatnim składnikiem, oj, czekajcie, trochę mi tu soli zostało. I ostatnim składnikiem, który musimy dodać, który ja sobie odmierzę, będzie mm, woda. I teraz tak, ja jeszcze wezmę sobie, ja zawsze lubię jakieś takie ciasta robić pałeczkami. Możecie zrobić widelcem, łyżką, czymkolwiek i musimy dodać około sto trzydzieści gramów gorącej wody. Ja tylko jeszcze szybko wmieszam, przemieszam te dwie mąki. Ok. No i teraz wlewam około sto trzydzieści gramów wody. Będziemy potrzebować jeszcze trochę później mąki do podlania przy ugniataniu naszej, e, przy rolowaniu już samych chlebków w sensie. Będziemy potrzebować jeszcze odrobinę mąki, wtedy użyjemy zwykłej białej mąki pszennej. No i teraz robimy z tego po prostu jedno ciasto. No a raczej to szybko przychodzi. To jest bardzo raczej prosta sprawa i mówię, to się je jako dodatek do posiłków na przykład. Czekajcie, przechodzę w podwójne, podwójne pałeczki, moc podwójnych pałeczk, pałeczek.
Ok. Myślę, że jest dobra. Jeżeli już tak średnio Wam jest, idzie mieszanie, yy, średnio Wam idzie mieszanie takimi pałeczkami, łyżką czy czymkolwiek, to zabieramy się do pracy naszymi rękoma. I teraz ostrożnie, bo ja teraz czuję, że z powodu tego, że dodałem yy, wrzątek praktycznie, to to ciasto jest odrobinę gorące, więc staram się raczej je na początku spokojnie ugniatać, póki lekko nie ostygnie, tak żeby się nie oparzyć. I w sumie możemy, myślę, że przełożyć je na nasz czysty blat. Okay. I musimy je w sumie ogniatać. No to jest ciekawe, że to jest jakby chleb, który nie ma żadnego e, jakby, jak to powiedzieć, spulch, nie spulchniacza właśnie, tylko takiego, wiecie, jak drożdże są, tak? Czyli jakby, nie wiem, po angielsku by się powiedziało, że czegoś do wzrostu. No, tu nie ma czegoś takiego, tu jest po prostu tylko mąka, woda i sól. No i raczej nam to ciasto nie będzie rosło, ale kiedy oni je oryginalnie robią nad paleniskami, to one tak puchną. Ja będę je robił na patelni, dlatego one tak nie będą puchnąć, ale będą nie mniej smaczne na pewno. Po prostu nie będziemy mieć takiego, wiecie, smaku takiego grilla i no i tej chrupkości właśnie, którą dają, yy, daje takie gotowanie na, mm, na otwartym ogniu. No i w sumie, jak zobaczcie, jak jeżeli dodamy gorącej wody, to też nam pomaga w ogóle ugniatać nasze ciasto, bo jednak to troszeczkę niszczy i gotuje ten gluten zawarty w mące, więc jest nam łatwiej po prostu to gniatać, bo ciasto w sumie nawet się nie przylepia, już jest w sumie praktycznie jest gotowe, jest dosyć miękkie, ale i tak to, co zrobię, to yy, będę to będę to gotował, yy, będę to zostawię to na godzinę, żeby, yy, żeby po prostu ciasto się lekko zrelaksowało i będzie nam łatwiej je potem formować i smażyć. I widzicie, ciasto jest już w sumie gładkie i ugniecione, więc ja to zostawiam w misce, przykryję je folią i widzimy się za około pół godziny do godziny. No i jesteśmy z powrotem. Moje roti sobie odczekało te około pół godzinki. No i jesteśmy gotowi, żeby je rozwałkować Na już, na już nasze chlebki. I teraz tak, ja używam patelni do naleśników i ja używam jej tylko dlatego, ona była kiedyś nieprzewieralna, teraz już raczej nie jest. Ja używam jej dlatego, bo jest po prostu cienka i mi jest bardzo <laughs> wygodnie na niej, na niej smażyć. Więc myślę, mi się wydaje, że dla mnie będzie po prostu najlepszym mm, wyborem. No i ja Wam pokażę po prostu, jak to wygląda na przykładzie jednego chlebka. No analogicznie robimy z pozostałymi. Też to, na ile podzielicie tych chlebków, to też jest Wasza kwestia. Ja myślę, że ja podzielę sobie na około sześć, więc mi się wydaje, że takie kawałeczki będą spoko. No i wziąłem sobie troszeczkę mąki, tak jak mówiłem, do podsypania. Gdy ich nie robimy, gdy, gdy w sensie z nimi nie pracujemy, to ja sobie zwijam po prostu tak w kulkę i schowam je zaraz pod moją, yy, moją, moją, moją ściereczką. Ok. Te na razie sobie czekają na swoją kolej. Ogień raczej wysoki, bo chcemy je raczej krótko, krótko yy, piec, czy smażyć w sumie na patelni. No i najpierw sobie, ogółem one powinny być okrągłe, ale szczerze ja na to nie zwracam uwagi. Jeżeli robicie to w domu szczerze i jakby nie zależy Wam na tym, żeby one były perfekcyjne, znaczy nie musi, jeżeli robicie to w domu, mi się wydaje, dla kogoś, no to jemu nie będzie aż tak zależało, żeby to wyglądało. Ogółem technika jest niby taka, że rozwałkujemy leciutko, przesuwamy około czterdzieści pięć stopni i, i wtedy znowu kręcimy. No i tak robimy takie kółka, czyli tak, wałkowanie, obrót o czterdzieści pięć stopni, wałkowanie, obrót o czterdzieści pięć stopni, no i mi wyszedł kwadrat. No jeżeli będziecie w tym wprawieni, to na pewno wyjdzie Wam kółko i zrobicie je lepiej ode mnie. No i w sumie mm, też ile je pieczemy? No pieczemy je tak, to są sekundy, mówię tak z minutę z jednej strony mi się wydaje i obrócimy je tak, myślę, tak żeby każda strona dostanie ciepło około dwa razy. Ta patelnia, wiem, że ona już jest gorąca. Bez tłuszczu normalnie nasz chlebek sobie wchodzi. No i parę tych, parę sekund. W sumie, jeżeli ja bym je robił następnego, no to teraz bym przystąpił do tego, że ja wałkuję następnego. Tak? A ten się po prostu smaży. Ja sobie tylko jeszcze wezmę jedną szpatułkę. Aha, i sobie przygotowałem tu talerz, na który będę je dawał i odrobinę masła lub ghee, lub możecie użyć jakiegoś, nie wiem, masła czosnkowego, czy jakiegoś innego ziołowego, jeżeli chcecie. To pozwala, że one są yy, Że one są po prostu jakby miększe, no i też mają lepszy smak na pewno. Więc ogółem polecam to zrobić, ale nie jest jakby to konieczne. Na pewno jak każdego nie będziecie jak każdego nie nasmarujecie masłem, to nie będzie tak, że on będzie jakiś niedobry. W sumie łatwo się pracuje z tym ciastem. To jest, to jest mi się wydaje jego ogromna zaleta. No ale takie to ma być. To jest jedzenie w sumie takie codzienne. To ma się łatwo robić i tak dalej. Oni to tam, jak widziałem filmiki, to, to oni w sumie robią te, te, te chlebki tak po prostu jakby, nie wiem, jakby nie wiem co robili. Po prostu robią to bez, bez w ogóle żadnego myślenia o tym. I zrobią to po prostu w trzech ruchach. Fajne jest też, jeżeli będziecie mieli takie właśnie, że ono będzie tak puchnąć. To oznacza też, że po prostu już zaczyna się ciasto gotować, bo po prostu jakby zaczynają się rozseparowywać, jakby para wodna wpada do środka, ta woda z środka zaczyna się gotować, no i nasze roti, jakby nasze roti zaczyna się jakby być gotowy. Tak, widzicie? O. Możemy lekko naciskać na te miejsca, żeby to gorące powietrze, <clears throat> przepraszam, to gorące powietrze yy, na, jakby piekło nasz, od środka nasz chlebek. Proszę, zobaczcie. No, wspaniale to się prezentuje. Mamy taką kieszonkę, chociaż ja ją lekko zniszczę, tak żeby... Ciach. No i w sumie ja nie lubię ich przesmażyć, żeby one były zbyt suche, więc w sumie dla mojego, na mój jakby gust to on już jest praktycznie gotowy. I teraz tak wygląda jakby proces cały, czyli ja teraz dodam następnego, tego będę smarował. No i jeżeli posmaruję tego, to, to będę, mm, to będę yy, rozwałkowywał następny placek. Widzicie, posmaruję go cienką warstwą po prostu masła. No i w sumie tak taki chlebek wygląda. Mam nadzieję, że sobie coś takiego zrobicie. Tego akurat spróbujemy i spróbujemy go właśnie z masłem na świeżo i odrobiną soli. Czyli mi się wydaje, że chyba najlepszy sposób, żeby próbować taki nowy chleb. Ok, ja tylko tego jeszcze obrócę. Tu jest taki straszny multitasking chaos. Jeszcze tu robię dal, który właśnie będzie świetnym dodatkiem do takich chlebków. Możecie to, nie wiem, zrobić z tego, nawet używać tego po prostu jako tortillę, tak? Że możecie tu zawijać jakieś różne rzeczy. Hmm, możecie tego używać właśnie, tak jak mówiłem, jako tortillę, zawijać w to jakieś kebaby i tak dalej, albo do jakichś gulaszy po prostu, czy takich właśnie zup z ciecierzycy, takich kremów też jest wspaniałe. No i w sumie Mm. Naprawdę wspaniała rzecz. Mam nadzieję, że sobie coś takiego zrobicie. Ja zabieram się za dalsze smażenie. No i mam nadzieję, że zrobicie sobie dal, które świetnie akompaniuje się z naszymi chlebkami. Trzymajcie się. Smacznego. No i pozdrowianka.